No wczoraj byłem na tym, wczoraj byłem na złomowisku, widzisz? Jak wychodziłem i dzisiaj jestem.
Znaczy kaniomach.
No.
Co mamy tu do roboty?
Zdobądź lit. Bo żeśmy porobili te boczne.
Aha, robiliśmy boczny, no okej.
No dobra. Zahedi?
A byliśmy jeszcze w tym starym, to tutaj jest jedna taka ta,
Mów mi, czego dokładnie mam szukać.
Wypatruj starych akumulatorów.
panowie, misja.
Mogą być w kondensatorach, silnikach i górniczym, spalonej elektronice.
A, w którą to stronę się szło? Od,
Trzy powinny wystarczyć.
chodźcie. Chyba że to główna była.
Hej, Zahedi wspominał, że ty i Jakub znacie się jeszcze z Ziemi. Jaki on wtedy był?
Zawsze był surowy, jeśli o to ci chodzi.
Spuścizna Outriderów mamy do zrobienia, Andrzej, jeszcze.
Wtedy na ziemi były ciężkie czasy. Wszystkich nas znieczuliło.
Tak, tak, to wczoraj nie, nie poszło do końca.
A potem przetrwaliśmy wszystko, by znaleźć się w nawet gorszym miejscu.
A widzisz. Ale to jest leśna enklawa, czyli to...
To mi jeszcze bardziej zaszkodziło.
Aha, to tutaj będzie, nie?
No jasne,
Ale tutaj jest taka jedna, czekajcie.
A, to trzeba jechać dalej.
Jasne, ale może rzucić na sprawę trochę światła.
Do la...
Ale widzicie, tam po, po prawej stronie mamy koryto rzeki i ostatnie życzenie. Poszukiwany król skalpów.
Panowie, yy, tu jest jeszcze zadanie do wzięcia.
Tak, tak, to tutaj jest.
Historyczne korzenie. Wejdź na obszar, co nie? Tam gdzie byłem.
Yy,
Zadanie poboczne, no wykrzykniki to od pobocznych są, co nie?
a ja nie widzę tego. Gdzie to masz?
Ja też nie widzę, Wojtek, tego.
Cho-, chodźcie tam gdzie ja.
A ty widzi, ty, bo na mapie go nie ma. Gdzie jesteś, Wojto?
Yy, w tą drugą stronę, yy, pójdźcie. Idę po was. Tego, tego kontenera.
A, widzę cię, dobra.
Tam gdzie do góry jest takie przejście, co nie? To niżej normalnie drogą idziecie na prawo. Już wczoraj sygnalizowałem.
Bo na mapie tego nie widać, nie?
Mhm. O. Się tak podświetla terytorium.
A to tu żeśmy byli wczoraj.
Tak, tak, tu jest ten stworek.
Tutaj?
Tak.
Historyczne korzenie, tak? A to jakoś nie zanotowałem.
Nie.
No nie.
Nie, to...
Tu nie.
No właśnie.
Nie.
No dobra, to bierzemy.
Y.
Dziwne, że na mapie tego gówna nie ma.
Hmm. To tego żeśmy nie robili na pewno.
Tak.
A, szukaj przedmiotów, które mogłyby...
Skrzynia tu jest. Ła, dwudziesty drugi level.
Powiedziałeś Arti, to ten y, styl był przed chwilą.
Fajna lokacja.
A.
No fajna.
Strzelba fajna, tylko szybko naboje wychodzą.
Nie.
Tu można zejść? Nie. To do góry, nie?
To jest. Mi się ta gra podoba bardzo, tak, że ona jest taka jak Gears of War trochę. A żem cztery części przeszedł, połowę czwórki w dodatku. Kawałek piątki z wami.
Skrzynię widzę. Już Wojtek do niej biegnie.
Kurwa.
Zadymka fajna. O, przepraszam, przez
Patrzycie, czy nie ma tego?
No szukam jakiejś skrzyni albo żelaza, ale gówno jest. Nie ma nic.
Mhm. To co? Wracamy, nie?
No.
Obóz.
Teraz będę.
Mhm.
Syku kupił części. siedemset euro.
To do czego on kupuje?
Do mnie. Ma, masz kasę taką, <laughs> tak się niego patrzę wirtualnie, no pewnie.